Słuchajcie, w UK spadł prawdziwy śnieg. Wiem, wiem, w Polsce to norma, ale tutaj to jest wydarzenie dekady. Raz na 5 albo 10 lat jest biało. Wow. Ups. Już tak nie sypię. Po 6 latach w końcu mamy śnieg, słuchajcie, w UK. Już zapomnieliśmy, jak śnieg wygląda. Bałwana nikt nie ulepił? W taką cholera śnieżycę?
Mini bałwan.
No jak? Rozpadł mi się. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny widoczek. Śnieg, słoneczko, choinka. Wariat robi fotki. Polataliśmy, pobawiliśmy się na śniegu i wracamy do domu na gorącą kawkę albo czekoladkę. Także do zobaczenia zaraz. A my, kochani, ze śniegiem do domu dla Lokusia, niech zobaczy pierwszy śnieg w jego życiu. Do wanny mu wrzucimy, niech się bawi. Lokuś, zobacz, co tata przyniósł. Śnieg? Lokuś. No, zaglądaj tu. Wow! Śnieżek. Idź się baw, bo zaraz się roztopi. <laughs> Śnieżek w wannie? Masz swoją własną zimę? Zrób bałwana, kociego bałwana zrób, Lokuś.
Zobaczcie, przyszła paczuszka z tej promocji 100 kapsułek gratis do ekspresu do kawy. I już Wam tłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że jak kupicie sobie nowy ekspres z tej firmy Nespresso, to tam jest taka promocja, że dają 100 kapsułek za darmo, ale oczywiście jest mały haczyk. Było napisane, że jest za darmo, ale trzeba było zamówić co najmniej 10 kapsułek takich, żeby dostać tą resztę gratisową. Zobaczcie, ile tego jest. Finalnie wychodzi to tak, że musicie kupić sobie jedną taką paczkę za 4,80 i dostajecie do tego gratis te 100, które są warte 50 funtów, więc moim zdaniem się opłaca. I malutki minusik jest taki, że nie możecie sobie wybrać, jakie chcecie kapsułki, po prostu przychodzi już taka przygotowana przez nich paczka. Ale dla nas jest to spoko, ponieważ my nie piliśmy jeszcze takiej kawy, więc nie za bardzo wiemy, co sobie wybrać, więc mamy teraz więcej do spróbowania. No i ja sobie kupiłem tą jedną, bezkofeinową, a te całe 100, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, dostajecie gratis.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings.
Adamo, artisto, bellissimo, serduszko. Zdrówko kawką, jak prawdziwe Polaczki, czebulaczki, pijaczki. No i co, po takim dniu na śniegu pobiegaliśmy, pohasaliśmy, my trochę więcej pochodziliśmy niż tam nagraliśmy, to kawusia taka cieplutka smakuje najlepiej. No super, chyba się przekonałem do kawy ogólnie. A dodatkowo chciałbym powiedzieć, że jak już tu jesteście, to wiadomo, subscribe, łapka w górę i może napiszcie w komentarzu, czy wy lubicie kawę, jaka jest wasza ulubiona kawa, czy w ogóle pijecie. A jak dotrwaliście do samego końca, to dajcie w komentarzu emotkę kawy albo śnieżynki. I co? To w sumie już wszystko. Do zobaczenia za tydzień w niedzielę.
Do zobaczenia.